Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Anno tysiąc osiemset, odcinek numer jedenasty. Jesteśmy właśnie w naszej najpiękniejszej dzielnicy koło inwestorów oraz koło inżynierów. E, bardzo fajny ruch, bardzo mi się to podoba. E, nie podoba mi się tylko to, że mamy tak jakby wszystko pokładane, że tutaj mamy mm, ludzi, czy farmerów, tu mamy inwestorów, tu mamy takich, tu mamy takich. Można by to jakoś oddzielić, ale pytanie, czy na razie to jest aż tak bardzo potrzebne. E, wydaje mi się, że najpierw trzeba zrobić wszystko, żeby opanować ten świat, żebyśmy byli bezpieczni. Wtedy będziemy bawili się w to, żeby upiększać te miasta i żeby to wszystko pięknie wyglądało.
We don't have to deal on paper.
E, ten pan znowu chce wojny. No dajmy, póki jeszcze można, to okej, akceptujmy to, nie ma problemu. sto tysięcy nie jest dla mnie zbyt dużo, czternaście i pół tysiąca dostaję cały czas. W związku z tym myślę, że to ze spokojem możemy zrobić. Wydu-, wybudowały się kolejne statki. Zauważcie, że chyba przetransportuję te statki tutaj, ponieważ tu zbiera się potężna flota. Naprawdę potężna flota tu się zbiera. Ja nie wiem, czy za chwilę nie zrobię tak, że po prostu wyruszę troszkę na nich. E, mam tutaj na myśli mm, podpłynięcie trochę tymi statkami. No jakiś taki mały statek, turbulencja, aktywna obrona, trzy tysiące, no okej, to są te monitory, wydaje mi się. No nie są to jakieś, tak, monitory, nie są to jakieś piękne statki, e, wielkie, ładniejsze są właśnie te statki, no ale ważne, że jest i że to działa. E, ja tu wiem, że buduję już e, krążownik kolejny oraz buduję oczywiście jeszcze tankowiec. Dlaczego tankowiec? A z tego względu, że pamiętam, że chyba na Nowym Świecie e, zbudowałem pierwsze, e, nie zbudowałem jeszcze, ale są rafinerie już jakby przygotowane pod to, żeby wydobywać ropę. E, w związku z tym trzeba będzie zrobić wszystko, że ukończono budowę statku. Okej, o nawet dwa, świetnie. W związku z tym podejdźmy może od razu jeszcze tutaj z tymi statkami, bo będzie tutaj się działo i to grubo. Tu jeszcze jeden statek, niech będzie ich dużo więcej. Za chwilę też będziemy wysyłać pewnie do Nowego Świata kilka statków, bo tam też potrzebujemy ludzi. Tu już nie budują, w związku z tym budujcie od razu kolejne statki. Nawet po dwa mamy bardzo dużo e, pieniędzy, w związku z tym nie powinno być większych problemów. Musimy opanować jakby tutaj tą e, sytuację, e, żeby nie było problemów. Tu widzę, że wszystkim brakuje surowców. Co wam brakuje? Brakuje wam oczywiście węgla.
Fleet ready.
Statek handlowy, atakować go. Nie ma takiego wpływania. On jest bardzo szybki, ale powinien dać sobie radę.
On point.
Ship constructed.
I tu się ustawcie, bo płyną kolejne dwa statki liniowe. Ship constructed. Dawaj tutaj krążownik, zapraszam.
Tu będzie ostra batalia, coś czuję. Cofają się? Cofają się. Dobra, jak się cofacie, to się cofacie. To wypad. Ten krążownik niech tutaj przypłynie, bo będzie chyba najbardziej potrzebny. Tankowiec pływa. Troszkę nie rozumiem tych piratów, bo zauważcie, że gdyby oni podpłynęli sobie od tej strony, nic byśmy im tu nie zrobili. No fakt faktem, mamy tutaj działa, które by ich napieprzały ostro. O nie. Patrzcie to, wpieprzają się na moją wyspę. Ale odbijemy ją za chwilę. Nie podbili w końcu mojej wyspy? A dlaczego? Tymczasowe zawieszenie broni? Jak to? Przecież mieliśmy wojnę przed chwilą. Dobra, zawróćcie, skoro odpuścili, to się nimi nie przejmujemy. Na pewno tak, musielibyśmy mało naftoport postawić gdzieś tutaj. Co tego nie ma wątpliwości. czternaście belek, trzy, udało się podłączyć, udało się podłączyć. Tu elegancko, tu elegancko, dobrze. No i tu oczywiście musimy zbudować. Eee, zbuduj wszystko, zbuduj wszystko. Mm, i tutaj też zbuduj to. I oczywiście trzeba wziąć i wybudować wszystkie wieżyczki. Z trzy składy ropy, połączymy to jeszcze, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I tyle. Jeden z moich statków atakowany. Co tu się dzieje? A wy co, porąbało was? Może naokoło lepiej, co? A nie tutaj tak se płyniecie tędy? O, jest drugi statek, e, tankowiec od razu do szlaku. Przypisz, ropa, dodaj, Minerva dwa, akceptuj. Który statek jest atakowany? No oczywiście jesteś atakowany, jeżeli ty płyniesz sobie nie tędy, którędy masz. No, no nie rób se jaj, no. Trochę mnie irytuje ta cała tutaj wyspa. Byłaby nasza, by nie było problemu. Drugi zapraszam tutaj. Ale debil. Już tu nie masz szans, człowieku. A, to ten żółty. Ten żółty znowu tu płynie.
Pricing a just cause.
Zawróci? Twardo płynie tam, co będzie się przejmował. Dalej, wpłyńcie. Dobrze. Dobrze. Zapraszam.
Attention for the Admiral.
Jeszcze jedną salwę. Może akurat. No ale wypuścić salwę i wracać. Brawo. Opłata... O! No i wreszcie człowiek zrozumiał, że jeżeli chce otrzymać zawieszenie broni, no to musi zapłacić, tak? No i ten pan zapłacił. Przyjmujemy, jak najbardziej.
Still on ice.
Co wiozłeś? Chleb. Proszę ciebie. I jeszcze jeden. Mątwa, szlaki, ropa, trzy, mątwa, akceptuj. Fantastycznie. Pływać. Zobaczymy na mapie świata, jak to wygląda. E, powinien już mieć pierwszą ropę. Tak, i widzę, że pierwsza ropa już jest. Tutaj są te dwa statki, które płyną z belkami, żeby można było dorobić jeszcze więcej ropy, jeszcze więcej, jeszcze więcej produkcji ropy, bo jest tego za mało oczywiście. Tu jest pięćset pięćdziesiąt dwa. O, troszkę tej ropy widzę, że jest. A to w takim razie ile, ile pomieścisz? dziewięćset, ty pomieścisz dwieście, czyli całkowita pojemność ropy dziewięćset. Czekajcie, czekajcie, zapasy minimalne dziewięćset. Aha, jakbyśmy powiększyli na przykład, to wtedy będzie miał więcej możliwości. To tu postawmy jeszcze jedno i teraz mamy tysiąc sto na przykład. Okej, okej, powinny teraz w miarę zabierać. A jak czterysta ropy przyjdzie, to powinniśmy rozwiązać sytuację z ropą na, naszej, na naszym starym świecie, więc fantastycznie. A ty tutaj co macie? Wy macie to, wy macie to, więc świetnie, jest kawa, jest wszystko. Zobaczymy, czy czegoś wam nie brakuje, bo to jest bardzo ważne. No tu chcę konsumpcyjne piwo. Piwo jest zmniejszenie. Konserwy powinny być. Tu wszystko mamy, to mamy, to mamy. Tu widzę, że w końcu do góry idą nasze futra. Powinno być zapotrzebowanie na te futra. Świetnie. I wiecie co? Póki mogę, to ja bym może troszkę ich przerobił na wyższy poziom, ale nie mogę na razie, póki jeszcze nie ma odpowiedniej ilości ludzi, ponieważ jeżeli jest inwestor, to on już na przykład nie potrzebuje futer. I to jest duży plus, bo jak nie potrzebuje futer, to z automatu jest mniej potrzeba tego futra. Rozbudowałem jeszcze nasz duży naftoport z tego względu, że potrzebujemy więcej miejsca, żeby tutaj było. Dużo więcej musimy produkować tego, zdecydowanie. Ja nie wiem też, czy nie zrobię tutaj tego, tutaj e, rafinerii w tym miejscu, e, z tego względu, że przecież będziemy potrzebowali jeszcze więcej ropy, no ale to, to ze spokojem. To jest ten plan na dzisiejszy odcinek, żebyśmy mogli e, właśnie tutaj to wydobywać i przetransportowywać do naszego nowego świata, do starego świata. Tu fajnie, bo oczywiście podpływają za blisko i giną. O! Świetnie. No i wreszcie, nie wysilaj się już, jesteśmy martwi. Oferta. Zawieszenie broni dwie godziny, zapłacił wreszcie. I zawieszenie dwie broń, yy, zawieszenie broni na dwie godziny. Tak, akceptujemy to, dlaczego by nie? Skoro ty chcesz, tak najbardziej chcemy też, żeby tak to wyglądało. Bardzo ubogie są te wyspy w ropę, co mi się bardzo nie podoba. Nie ma takich wysp, nawet tutaj jest, tutaj nie ma nic, tutaj jest siedem, tutaj jest pięć, tutaj jest nic, nic, nic. Ja to w ogóle nic nie mam, tylko jedna wyspa ma siedem ropy. Ewentualnie można byłoby podbijać coś na y, nowym świecie, ale pytanie, czy to jest... Zobaczymy, czy zabrał. Tak, zabrał czterysta, wraca, świetnie. Czy to jest dobre? Tu mielibyśmy osiem, tu mielibyśmy szesnaście na przykład, nie? szesnaście, tu mieli... ale to znowu blisko bylibyśmy piratów, tak?
Tu mielibyśmy osiemnaście na przykład, tak? Też bardzo fajnie. No ale to wszystko jest daleko od mojej wyspy. Tu jest piętnaście, tu jest, tu jest niby czternaście, tu jest dziesięć, tutaj nie mam nic, nie? Czemu na przykład nie ma czegoś takiego, że po prostu wybieram, że ty tutaj masz przetransportowywać jako pierwsze tą ropę, a dopiero potem masz do innych. To takie jest trochę, to mogliby ulepszyć, bym powiedział, bo to faktycznie by się przydało, gdyby tak się dało zrobić. Wybudujmy jeszcze jakąś obronę. W razie, gdyby ktoś tu chciał się dostać, potrzebujemy tą obronę oczywiście. No, aha, pływają teraz mi. To było głupie, co zrobiłem. Bo teraz pływają koło mnie i w każdej chwili mogą mnie rozwalić. Nie było to mądre. No ale już za późno, nie przemyślałem tego ruchu.
A competitor raised a settlement.
O nie. No co ty? Naprawdę tu się żeś osiedlił? Z automatu weź to rozpieprz. A ten se <clears throat> osiedlił się, popłynął dalej. Jak gdyby nigdy nic. <clears throat> Wszystko w porządku. O co kaman w ogóle?
Awaiting new horizons.
Enemies.
Oczywiście tą wyspę przejmiemy, tak? Oddajcie mi wyspę, podbij wyspę.
I.
Żegnam. Zrobiłbym jedno, skoro mam dużo surowców, uważam, że trzeba by zrobić fakt, żeby w każdym miejscu było mole dla pasażerów. Molo dla pasażerów. Jaki jest koszt wybudowania takiego mola dla pasażerów? To mnie, to mnie ciekawi. No kosztuje to tysiąc. A, tysiąc to kosztuje. O kurde. Nie, to jednak nie. Wróć, to jest zbyt drogie. <laughs> Myślałem, że to trochę mniej kosztuje.
A new permission.
Się okazuje, że bardzo dużo to kosztuje i, i na razie nas za bardzo nie stać. Znaczy stać może i byłoby, ale szkoda tych pieniędzy, bo przecież te pieniądze moglibyśmy na coś innego wykorzystać, tak? Na przykład na statki, na większą flotę. Czemu ten ma sto siedemdziesiąt ropy i ma tylko trzy wagoniki, a ten ma osiemdziesiąt ropy i tych wagoników ma osiem?
A colleague builds a device to compute any.
Powiedzmy, że osiem. W prawo miałeś skręcić. Nie w lewo. Gdzie ty z tą ropą lecisz? Czemu ty ropę wieziesz tutaj? Ty, po, pojechał tutaj, czajcie to? Mamy ropę, ale jaja. Tego nie było jeszcze. Dalej, teraz byle szybko, że można było ich awansować jak najszybciej.
No need for hyperbole, but
Mamy troszkę, wydaje mi się, materiałów, więc nie powinno być problemów. Mamy dwa tysiące pięćdziesiąt rzemieślników, inżynierów cztery tysiące pięćdziesiąt, a ile mam inwestorów? tysiąc dwieście trzydzieści trzy. Teraz mogę cygara sobie robić. Proszę bardzo. Elitarny klub. O. To ma jakiś zasięg? Tak, to ma też zasięg. Trzeba to będzie jakoś ustawić. Co nam da elitarny klub? Czy to coś podniesie? No cygara na chwilę będziecie mieli. Od razu dużo siana. Daje monety. Patrzcie to. Zadowolenie daje i jeszcze monety daje. Dlaczego by tego nie zrobić? Mogę to postawić? Mogę. Utrzymanie nie jest jakieś wielkie, trzysta pięćdziesiąt, a to ile dostaniemy siana z tego?
Perfekcja, jeszcze zadowolenie. Dobra, moi kochani, to był odcinek numer jedenasty. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Troszkę podreperowaliśmy naszych inwestorów, są nieszczęśliwi. E, walimy propagandę im. <laughs> Nie podoba mi się gazeta, no trudno, nic na to nie poradzę, ale gdzieś tam pierwsze zakusy, pierwsze początki e, idą do przodu i coraz lepiej nam to wychodzi. Chciałbym to w ogóle też troszkę tu pozmieniać, żeby to ładniej wyglądało, ale chciałbym, żebyśmy mieli więcej pieniędzy najpierw i żebyśmy mogli bardziej się zbroić, żeby nikt nam nie zagroził. Troszkę zrobiłem błąd, że pozwoliłem piratom nam wpłynąć na nasze wody, bo za chwilę będziemy ich gonili od prawej do lewej, żeby ich pozabijać, a tutaj mają też trochę większe statki. E, także, także jak widzicie, też troszkę tu się mm, pokiełbasiło, bym powiedział. O, ci, ci dojeżdżają już Artura Gasparowa. Tutaj pani Mirabel. <laughs> Wszyscy pływają, dużo się dzieje, e, ale to wszystko powoli się rozwija. E, nie oszukujmy się, wszystko powoli, e, ale do przodu. Najważniejsze, że do przodu. E, trzeba jakoś to wszystko e, zorganizować dobrze. E, tymczasem ja się z wami żegnam, jeżeli, to, jeżeli wam się odcinek oczywiście podobał, łapeczka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i widzimy się w odcinku numer dwunastym, e, żeby dalej rozwijać naszych inwestorów, żeby mieć jeszcze więcej siana i jeszcze więcej, jeszcze mieć większą dominację nad całą resztą. Zatem ja się z wami żegnam, odcinek jedenasty za nami, widzimy się w dwunastym, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!